Wszystkim. Dziś mamy 12 kwietnia i tak wygląda ściółka. Tak wygląda tutaj podłoże w szklarni, w cieplarni. Ja je podlałam tylko raz właśnie tego 9 kwietnia, kiedy tutaj wysypywałam te drobne siano. Natomiast później już nie miałam czasu na podlewanie, a koniecznie ta ściółka wymaga podlewania, bo aż tutaj się pyli. Jest tak sucha, że tutaj się pyli. Zwłaszcza jak tutaj te kurki dosyć intensywnie pracują. One nie były tutaj przez 2 dni, dlatego że ja tutaj zamknęłam w środku rębak i zabezpieczyłam drzwi, żeby wiatr je nie uszkodził. Ale właśnie otworzyłam drzwi i zobaczcie, już tutaj się mi nagromadziło bardzo dużo kur i kogutów, które właśnie zajmują się tym podłożem. A ja byłam dziś rano u mojego dziadka i nazbierałam kolejną porcję tego drobnego siana. W zasadzie to jest materia, która się zbiera pod sianem. To jest, myślę, że składa się z drobnego siana, z nasion, z gleby, z pyłu. Wszystkiego to, co mogło się nazbierać podczas zbierania siana, takiego mechanicznego, bo dziadek czasami zbierał to siano ciągnikiem, a czasami zbieraliśmy to ręcznie. I to drobne podłoże spod siana, które właśnie było zbierane na poddaszu mojego dziadka, nie było do niczego wykorzystywane. No i ja wpadłam na pomysł, żeby to u siebie wysypać. Co prawda, jak już powiedziałam, na pewno w tym może znajdować się dosyć dużo ziaren, ale to dobrze, bo jak widać ma mi kto te ziarna wyjadać, a to, co kurki nie wyjedzą, wykiełkuję i takie właśnie wykiełkowane one sobie tutaj, moje kurki sobie tutaj zjedzą. A co do tego nie mam wątpliwości, bo wiem, jak wygląda wybieg u kur. Musiałam ten wybieg podzielić w tej chwili na dwie części, ale przydałoby się podzielić to na 4 części, ponieważ gdyby one chodziły cały czas po tych 30 arach, no to nie byłoby na tym źdźbła trawy, wszystko byłoby wyjedzone, więc ja po prostu to dzielę i raz je puszczam na jedną stronę, wyjadają trawkę sobie, a potem puszczam je na drugą stronę. W tej chwili tej trawy za wiele nie ma, bo jest dopiero początek wiosny, ale z czasem będzie tej trawki więcej. No i skoro na 30 arach są sobie w stanie poradzić z trawą, z tą ściółką wyjadają praktycznie wszystko do zera, no to tutaj nie mam wątpliwości, że też tak będzie. Zresztą to widać, nie ma tutaj żadnej roślinki, nic tutaj nie wyrosło, bo ta szklarnia jest przez większość czasu otwarta i one sobie tutaj wszystko wyjadają. Jak była zamknięta na parę dni, No to tutaj właśnie na tej granicy, gdzie właśnie podcieka woda, zaczęło coś kiełkować, ale jak tylko wpuściłam kury, to parę minut i było już po tych wykiełkowanych nasionach. Dobra, nie przedłużając, idę po to, co sobie nazbierałam dzisiaj. Tachałam sobie tutaj 12 worków, Boże, 12, 5 worków i będę je sobie właśnie teraz rozsypywać. Dobra, tak to wygląda po wysypaniu. Idę teraz po węża ogrodowego i będę to podlewać. Intensywnie podlałam to podłoże i dobrze byłoby właśnie, żebym tutaj podlewała raz dziennie, najrzadziej co 2 dni, bo fajnie byłoby, jakby to podłoże było stale wilgotne, wtedy by się szybciej przerabiało. A tak, no to wiadomo, że jak ono będzie przesychać, to ten rozkład będzie trwał dłużej. A po to właśnie przyniosłam taki drobny materiał, żeby on się jak najszybciej przerobił, oczywiście z pomocą moich kur, które tutaj dzielnie pracują. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.